Morska Fundacja Historyczna postanowiła upamiętnić powstanie klubu R K S Stoczniowiec. Jego historia zaczęła się tuż po wojnie, ale wtedy jeszcze nie nosił takiej nazwy. Nazwa to jest rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Kilka lat temu, kiedy zostałem zaproszony na takie spotkanie, wziąłem aparat, em, obserwowałem to środowisko, byłem bardzo mocno, e, zbudowany tym, że to są wielcy ludzie, przecież to mistrzowie, olimpijczycy, medaliści, no gwiazdy. A jednocześnie normalni ludzie, koledzy, którzy dowcipkują, śmieją się, e, docinają sobie, a jednocześnie mają do siebie ogromny szacunek. Mnie to bardzo zbudowało. E, napisałem pierwszy artykuł na stronę internetową, e, właśnie o tych wigiliach. Potem powstał we współpracy, e, z salą B H P krótki filmik, niezapomniany R K S Stoczniowiec. No i wtedy powstała taka inicjatywa, żeby spotkać się na siedemdziesięciopięciolecie klubu, no ale nie było to możliwe. W tym roku okazało się, że w lipcu będzie zarówno Krzysiek z Norwegii, Józef Baranowski z Niemiec, e, i Darek Michalczewski. No i postanowiliśmy ich skrzyknąć, to się udało. Nasza fundacja we współpracy z Fundacją Promocji Solidarności, która zarządza salą B H P, y, udostępniła nam te wspaniałe miejsce. No i udało się zrobić spotkanie, które, mam nadzieję, jest kolejnym krokiem do integracji tego środowiska.
Moja kariera się zaczęła w Stoczniowcu. Moi wujkowie boksowali. Mój tata kiedyś boksował też w Gedanii, moi wujkowie boksowali w Gedanii, bracia mojej, mojej mamy, wujek Józek, wujek Piotrek, no i tata też mój boksował. Jak mój tata zmarł w osiemdziesiątym roku, to było akurat na początku wakacji, mój wujek jako przyjaciel mojego ojca zabrał mnie na pierwsze treningi. Zacząłem rozrabiać trochę i taki byłem, no pewnie ja się pogubiłem, ponieważ byłem w no, wielkim szoku stracie ojca w tak młodym wieku. Mój tata miał trzydzieści siedem lat, chorował bardzo długo. No i wujek wziął mnie na pierwsze treningi, na obóz z, z juniorami Stoczniowca do Goszyna, pamiętam. No to i było to dla mnie takie sezamie, otwórz się. Ja byłem tak szczęśliwy, że ja mogę zacząć trenować, bo tata nie pozwalał mi trenować. Tata mi tylko nauka, nauka, nauka. Ja miałem materiał przerobiony dwa tygodnie przed, yy, do przodu i naturalnie rozrabiałem na tych lekcjach, bo się nudziłem, bo już wszystko wiedziałem.
No i właśnie wtedy przyle-, przyleciałem ze świadectwem do taty, do taty miałem, nie miałem nigdy z paskiem, bo miałem zachowanie dobre, ale wszystkie inne miałem bardzo dobre. Do szóstej klasy byłem najlepszy, najlepszy oprócz tego, że nie miałem, żeby zachowanie było trochę słabe. Ale, ale wtedy było, no, no to i wtedy wujek wziął mnie na pierwsze treningi, no to było dla mnie sezamie otwórz się, ja się zakochałem, ja kochałem ten sport zawsze, było rękawice u mnie w domu było od zawsze. Wujkowie przynosili, boksowaliśmy się z bratem i tak dalej tam. No i zacząłem trenować. Na początku trenowałem na Stoczniowcu piłkę nożną, po piłce, po treningu piłkarskim leciałem na, na boks. No i po jakimś czasie trener mówi, że nie oddaję piłek, jestem samolubem, biję kolegów, żeby został przy boksie. No i jednak ta dyscyplina to była ta moja dyscyplina, w której odniosłem wielki sukces i, i, i ja miałem tam wielkich pedagogów wtedy, bo to wtedy tak się nie nazywało, ale moi trenerzy, czy to był mój wujek Józef Baranowski, czy Ryszard Broniś, czy, czy e, Soczywiński, e, Pacuszka, Gajewiak, to byli ci trenerzy, którzy, którzy mnie kształtowali, którzy pokazywali mi zasady, w życie zasady. Dzień dobry, proszę, przepraszam, dziękuję, do widzenia. To były takie, to było na porządku dziennym. Ukłonić się, podać rękę, patrzeć się w oczy, jak się komuś podaje rękę, nie kłamać, być solidnym, być szczerym, być prawdziwym.
No generalnie ja przyjechałem z małego miasta, z Mazur, do Gdańska do szkoły. No i zawsze w tamtych czasach było takie, takie przeświadczenie, że jak z małej miejscowości do dużego miasta, to należy, no fajnie jest coś złapać, bo to coś, czego nie było w małej, małej miejscowości ze sportu, można było w dużym mieście z tego skorzystać, więc było to takie nawet i z, bardzo oczywiste, że gdzieś ktoś się zgłosi, czy pójdę grać w piłkę, czy pójdę, nie wiem, zacząłem od G K S-u, gdzie poszedłem na uprawiać judo, ale jakoś mi to nie wyszło, więc kiedyś kolega przyniósł, który boksował w Stoczniowcu, Andrzej Klaman, pamiętam do dzisiaj, przyniósł rękawice do... Przyszedł z kolegami, bo on był z Gdańska, że tak powiem, więc do internatu przyszedł z kolegami i przynieśli rękawice bokserskie i tam się, bo to bokser, zaczęli się stukać, stukać, ja założyłem i też się tam stukałem z takim, który już trenował i poszło mi lepiej jak temu, co trenował, no i tak to się zaczęło, że, że trafiłem na Stoczniowiec. No i to się zaczęło. Poszedłem na pierwszy trening, na drugi trening, na trzecim treningu były sparingi, gdzie jeszcze nie potrafiłem nic, i Darek, a Darek Michalczewski jest ode mnie trzy lata młodszy, więc postawili nas razem, on już dłużej, bo on już miał pierwsze walki, ja nie miałem żadnej walki, więc zaczęliśmy się tam stukać. Tak samo tutaj Andrzej Kiersznik, który jest obecny, Jabłoński, i oni jedną ręką mogli tylko uderzać, ja mogłem dwiema. Takie były to początki. Śmiałem się, że, że kiedyś od mistrza świata dostałem w nosa, że aż mi się ten nos wygiął mocno. Także wrócił na miejsce, potem tu mnie Józiu Baranowski nastawił, bo krew mi leciała, to mi nastawił. To takie fajne przeżycie, gdzie ja miałem szesnaście lat, a Darek miał trzynaście, także to, to, to taki mały kajtek, a mi tam dał radę. No tak to się zaczęło. Później Później jakoś, nie wiem, no treningi, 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 jakieś turnieje. Ja miałem generalnie pecha strasznego, ponieważ na wszystkich turniejach, które tu się odbywały, takie miejscowe, na Gedanii, na G K S-ie, czy do Wejherowa się jeździło na turnieje, do Starogardu, do Tczewa. E, Jak widać, ja z postury jestem, było to musza waga, musza papierowa waga, czterdzieści osiem kilogramów papierowa waga, więc bardzo rzadko nie trafiałem na przeciwników, czyli jechałem na turniej, dostałem dietę, a nie boksowałem, bo nie było z kim boksować. Także tych walk jako junior miałem bardzo mało. Później jako mój brat przyszedł tak samo, tutaj jest trzy lata ode mnie młodszy, więc kiedy przyszedł, ja już byłem takim młodzieżowcem. Kiedy przyszedł, no to był w mojej wadze, to mogliśmy razem się tam trochę po-, postukać, popukać, poboksować. Natomiast no, właściwie moja kariera zaczęła się dopiero jak poszedłem do wojska, ponieważ jak poszedłem do wojska, e, poszedłem do Wisły Tczew do wojska. I tam w trzeciej lidze zacząłem boksować, zdobywać pierwsze swoje, jak to mówią, szlify i, i inne, obijać się w tych walkach. Tutaj y, po wojsku wróciłem do Stoczniowca i to był osiemdziesiąty siódmy W osiemdziesiątym siódmym roku wróciłem do Stoczniowca.
Ja rozpocząłem treningi w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym w Gedanii Gdańsk, nie? No, mój ojciec był tam działaczem, kierownikiem tam w Gedanii. No i ja byłem po prostu zainteresowany cały czas boksem. No i rozpocząłem boksy w sześćdziesiątym siódmym, tak jak powiedziałem, w Gedanii. Boksowałem sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty ósmy, sześćdziesiątym dziewiątym roku. No, byłem dwukrotnym czy trzykrotnym mistrzem Wybrzeża Juniorów. Później zdobyłem mistrzostwo pierwszej Spartakiady Młodzieży w Polsce w wadze lekkiej. I boksowałem dalej w Gedanii. Gedania była w trzeciej lidze o mistrzostwo, o mistrzostwo w trzeciej lidze bokserskiej. No i tam w tej Gedanii nie miałem tam raczej przeciwników. Tam wychodziłem, bzdęk, bzdęki było po, po, po imprezie, nie? Poszedłem do Stoczniowca. W Stoczniowcu boksowałem do siedemdziesiątego dziewiątego roku. Okrój był no, moim trenerem i tam boksowałem do roku siedemdziesiątego dziewiątego. W siedemdziesiątym dziewiątym roku on tak mówi, weź ty, mówi, on, on chyba musiał coś podpatrzeć u mnie, że ja taki jestem bardziej, e, bym wolał być trenerem niż pięściarzem, nie? On mówi, weź ty, byś się, ty już się nie nadajesz, mówi, do boksu, bo masz spóźniony refleks, mówi tego, nie? Kurde, mi tak mina zrzedła, mówię, ja pierniczę, teraz ledwo tu cztery lata, już teraz, co ja teraz będę robił? Dwa, chłop dwadzieścia dziewięć lat, nie? No ale dobra, a on mówi, będziesz, będziesz moim trenerem, nie? Będziesz u nas trenował, Najpierw szkółkę, później juniorów trenowałem, później z jego drugim trenerem byłem i tak awansowałem dosłownie, nie wiem, nie powiem z miesiąca na miesiąc, ale tam dwa miesiące tu, trzy miesiące tam i tak dalej. I w końcu byłem drugim trenerem y, pierwszej drużyny, nie? Tam najpierw chyba byli w pierwszej lidze, później w drugiej lidze. No, no i tak było dalej, dalej. I w końcu trener Okrój odszedł od nas, został, yy, poszedł do Warszawy, no i teraz potrzeba trenera pierwszego, nie? To byliśmy w drugiej lidze wtedy. No i, no i ja oczywiście pierwszy trener, zostałem pierwszym trenerem.
Po wojsku wróciłem do Stoczniowca i to był osiemdziesiąty siódmy, w osiemdziesiątym siódmym roku wróciłem do Stoczniowca. Zresztą po namo-, pod namową tutaj Józia Baranowskiego, bo miałem parę propozycji pójścia i do Pszowa, i Górnik Pszów, i chcieli mnie w, w Gorzowie Wielkopolskim. Ech, bo akurat w tej trzeciej lidze tak mi się trafiało, że wygrywałem prawie wszystkie swoje walki, więc to było takim, takim wyznacznikiem, że można pójść wyżej. No ale ja oczywiście byłem zakochany w Gdańsku i, i, i ci wszyscy moi znajomi koledzy, którzy są do dzisiaj, byli wcześniej, także przywróciłem tutaj razem z, pamiętam, przeszedł wtedy Finster, Zbigniew Egon na niego mówią, więc przeszedł też tak samo z Wisły Tczew tutaj, a ja skończyłem wojsko i przyszedłem tutaj. No i tak naprawdę, e, tak naprawdę jak wróciłem tutaj, to, to wtedy się zaczęły takie poważniejsze walki, czyli druga liga, później pierwsza liga, Mistrzostwa Polski. Miałem strefowego mistrza Polski we Włocławku w wadze papierowej, w następnym roku strefowego mistrza Polski w wadze muszej, później brązowy medal na Mistrzostwach Polski w Łodzi w osiemdziesiątym dziewiątym roku, to taki mój największy sukces, który był. Natomiast jeśli chodzi o wszystkie moje walki, miałem ich tam sto trzydzieści sześć, jeśli dokładnie pamiętam. No, większość była wygrana, także nie było to najgorzej.
No i z chłopakami, a ja z chłopakami taką, to do dzisiaj mam kontakt z nimi, dlatego, dlatego się tak y, oni mnie lubią i ja po prostu ich szanuję za to, że, że byli kiedyś tacy, a nie inni. I do dzisiaj mam z nimi kontakt z każdym jednym, dlaczego wszyscy tu przyszli, bo, bo ja prosiłem, ja przyjechałem specjalnie, ja ich prosiłem i przyjechali. No i byliśmy w tej drugiej lidze i, i oni mnie zrozumieli, ja ich zrozumiałem, nie musiałem dużo rozmawiać z nimi tam. Ja mówię, no słuchaj stary, no przecież to jest twój biznes, nie mój, ja cię nie muszę kontrolować, pilnować. Wygrasz, masz pieniądze, przegrasz, nie masz, no to jest chyba proste jak, no mieć tam dziesięć tysięcy, ja tam nie pamiętam ile to wtedy były wypłaty w stoczni, tam mieć dziesięć tysięcy za walkę miałeś tak samo dziesięć tysięcy, albo nie mieć, no. Jak miałeś wy-, trzy wypłaty w miesiącu, no to było bogato chyba, nie? No to było bogato. A jak przegrałeś, no to miałeś. Jak się prowadziłeś prawidłowo, Raczej wygrywali. No i tak nam się udało, że weszliśmy do pierwszej ligi, nie?
Krzysiek Kosodowski, Darek Kosodowski, tam, czy Margas, czy ktoś tu przyjechał, czy Marek Esmon, przyjechali z dresem Polska i trenowali u nas na, na sali w dresie Polska, w butach Adidasa. To Jezus Maria, człowiek chciał wszystko robić, to szybciej mi ręce chodziły, tak? Bo ja chciałem też taki dres. Ja pamiętam, jak ja dostałem swój pierwszy dres, to dres Polska to jest z orzełkiem na, na, na piersi, no to było kurde, to ja myślałem najlepiej, żeby do kościoła w nim będę chodził, tak? No takie były czasy.
Darek przyszedł do stoczni, do stoczniowca, nie do stoczniowca. No ja już byłem trenerem wtedy, bo ja tu prowadziłem chyba juniorów wtedy, no mówię, Darek to, bo tam na podwórku tam wszystkich tych tam ładował, nie, tych tam starszych o, o dwa trzy lata, wiesz, w tym wieku to tam to on ma trzynaście, dwanaście, a tam piętnastu, szesnastolatków grzeje, to tam nie, do tego. No ja mówię, dobra, to chodź na trening, pójdę z wujkiem, zobaczymy, co, co ty tam potrafisz na treningu, nie? Czy taki dobry jesteś, kurde. No i przyszedł na trening raz, drugi raz, no i to spodobało mu się, no i tak zaczął chodzić, chodzić i później w juniorach już był dobry, dobry, coraz lepszy, bardzo dobry mistrzem tam juniorów, młodzieżowców tam. I tam później cały czas na mistrzostwie jechał, nie? No i akurat zdobył jeszcze ostatni raz mistrzostwo Polski tak samo. Ostatni i pierwszy w ogóle, no, w osiemdziesiątym tam ósmym roku chyba to było, czy coś, ta, w osiemdziesiątym ósmym, gdzieś tam w Krakowie, czy gdzieś, nie pamiętam. No i, i uciekli wtedy z tym Darkiem właśnie do tego. No i tak to wyglądała jego ta początkowa kariera bokserska.
No i później naturalnie też, że byłem trochę taki inny niż inni, bardzo chciałem, bardzo chciałem mocno, zmieniłem barwy klubowe do, do Czarnych Słupsk, gdzie, gdzie mój wujek budował tutaj drużynę w Gdańsku, ale tutaj chcieli mi dać sto pięćdziesiąt tysięcy i kawalerkę, a ja dostałem w Słupsku trzy miliony i, i trzy pokojowe mieszkanie plus Warburga, ale już z skrzynią biegową w podłodze, także już był taki wypasiony trochę. No ale zaraz później, jak mi zabrali jeden etat, bo byłem na pięciu etatach w Słupsku zatrudniony, zabrali mi jeden etat, drugi mi zabrali, chcieli zabrać trzeci, to się zdecydowałem, że uciekam do Niemiec, że tu nie widzę przyszłości. No i tak też znowu fart, czy cwaniactwo, czy inteligencja, już każdy może nazwać jak to chce, jak to, jak to komu pasuje. Ale, ale no byłem trochę cwaniakiem i uciekłem do tych Niemiec. Tam myślałem, że tam mnie przyjmą z otwartymi rękami, ale jednak trzeba pójść na budowę pracować. Ja miałem wtedy dwadzieścia lat, już miałem wtedy dziecko, miałem żonę. I pierwsza i reprezentacja zachodnich Niemiec się przygotowała do Mistrzostw Świata w osiemdziesiątym dziewiątym roku i któryś tam kolega mówi, chodźcie, przyjedźcie na sparingi, pomoże mi, bo ja z Darkiem Kosodowskim razem uciekłem. I mówi, chodźcie, przyjedźcie na sparingi, pomożecie tym Niemcom się przygotować. No i to wszystkich napierdzieliłem. I trener z Leverkusen, Bayer Leverkusen, też uciekinier z Rumunii, Valentin Szylagi, mówi, chodźcie, wezmę, ja mam w klubie, potrzebuję, ja, ja też dostałem paszport niemiecki po pół roku. I mówi, chodź, dosta-, chodź do mnie do klubu, bo tam był problem wtedy, tam nie mogli zagranicznie z obcokrajowcy boksować, a że ja miałem paszport, to było łatwiej, miał, on akurat szukał w wadze średniej zawodnika. No i pojechałem do tego Leverkusen, tam się załapałem, chociaż te dwie, dwie ostatnie walki w lidze, bo to ja tam wpadłem na dwie ostatnie walki sezonu, przegrałem, Ale później przyjechał właśnie do mnie, ściągnąłem wujka Józka Baranowskiego, który tutaj też jest, był trenerem w Stoczniowcu. No i z wujkiem zaczęły się takie solidne treningi wtedy, już takie bardziej solidne, no i wszystkich wtedy napierdzieliłem w, ten, w tym czasie do reprezentacji trafiłem, wygrałem dwa turnieje w Halle i w Mestre. W Halle na przykład wygrałem w półfinale Thorsten May, w, w, w finale Sven Lange. Oni jeszcze, Sven Lange był mistrzem Europy. Thorsten May później, później jak pojechał po mnie, jak ja uciekłem na zawodowstwo, to on poszedł, pojechał na Mistrzostwa Świata i, i olimpijskie, został mistrzem świata i mistrzem olimpijskim, tak? Tylko nigdy nie został mistrzem świata zawodowców. A też przeszedł na zawodowstwo później. Także jednak myślę, że zrobiłem wszystko dobrze.
Ja chodziłem do szkoły elmorowskiej, czyli Elmor był na końcu Wałowej, więc y, mieszkałem we Wrzeszczu, żeby przyjechać na warsztaty, musiałem jechać kolejką z Zaspy do, do Gdańska i tutaj albo autobusem, albo na piechotę często się chodziło, ale z powrotem często się wracało na piechotę i często się zdarza, zdarzało, że już do tunelu nie można było wejść, bo był tak zagazowany, że tam strzelali, gazem rzucali. No to wie pan, no, młodzi ludzie mają to do siebie, że nie wiedzą, czy to ważne, czy nieważne. Po prostu jak ktoś rzuca kamieniem, no to ja też rzucałem przeciwko policji, tak? Pamiętam trzynastego grudnia, jak stan wojenny założyli, jak powstał stan wojenny. Dla mnie to było takie, ja dzień wcześniej byliśmy na filmie Wielka Majówka w kinie i ten film tak się nam podobał, że chcieliśmy pójść na następny dzień znowu i wyszliśmy do kina z internatu i wtedy te czołgi, kina, wszystko pozamykane, w Dom Solidarności we Wrzeszczu, gdzie wszystko wynosili, pakowali szybko, na, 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 na szybkość. To takie rzeczy pamiętam sprzed, sprzed właśnie z tych lat, początku lat osiemdziesiątych, kiedy stan wojenny i tam inne rzeczy. Natomiast później, no później wróciłem z wojska, później jak stoczniowiec przestał już finansować, musieliśmy pójść do pracy, to pracowałem chyba ze dwa lata tutaj na bramie, stałem jak wszyscy zresztą bokserzy. Ci, którzy poszli dalej, to poszli dalej, a reszta to tutaj chyba ze dwa lata pracowałem, nie jestem do końca przekonany, nie pamiętam.
Kocham tą stocznię, to też chodziłem na rozruchy, jak byliśmy wtedy w osiemdziesiątym pierwszym roku, pamiętam, to się szło, no to miałem, gdzieś tam zawsze człowiek był jakiś ciekawy, chciał, to żeśmy chodzili, zapierdzielali się tam, rzucali kamieniami, napierdzielali, miałem trzynaście lat, tak, ale, ale gdzieś tam tymi tam koktajlami rzucaliśmy, kamieniami się rzucało, później człowiek wpadał do domu, całego zagazowany, kurde, bo jak my tu na naszej stoczni, tam gdzie nasza halka była, to, to wchodziliśmy, kurde, wychodziliśmy stamtąd, to trzeba było szalikiem być ubrany, czapką czy rękawicy, bo tak było zagazowane wszystko do pociągu, wchodziłeś do kolejki, to było zagazowane całkowicie od gazu łzawiącego. Dlatego to było takie no, no, wielkie przeżycie dla mnie. Pamiętam, jak tam w centrum żeśmy tam walczyli, rzucali, uciekali, gdzieś tam się chowali, łapali nas tam dzieci raczej tak do końca nie, yy, nie lali, bo to my, my bardziej strypni, sprytni byliśmy.
Ale też u siebie na osiedlu lataliśmy z tymi policjantami, się wygłupialiśmy. Chodźcie, idziemy na zomowców, tak się mówiło kiedyś, nie? I zomo, zomo się krzyczało i się spierdzielało tam po piwnicach, po klatkach. I taka to była nasza zabawa wtedy. Nie było komputerów, nie było internetu, kurde, no to mieliśmy inne zabawy, tak? Ale ja byłem wielkim, ja byłem, ja zawsze biegałem na trening z Przymorza na Stoczniowie, treno, Stoczniowiec, trenowałem na Stoczniowcu, biegałem z powrotem, a jeszcze jak lato, w lato było jasno, to jeszcze się w piłkę zagrało. I to było przy jednym, przy dwóch jabłkach, tak? I, i banany to wtedy malowaliśmy, to bananów to wtedy nie było, tak jak to dzisiaj dzieci mają. Ale nie były złe czasy, ja kocham tamte czasy. Byliśmy wszyscy na dworzu, wszyscy razem się bawiliśmy. Yy, jak graliśmy w piłkę pięciu na pięciu, to za każdą bramką było po sześciu, po pięciu, po czterech chłopaków na rezerwie, kurde. A dzisiaj to widzę, te boiska są te orliki, a to, to się kopią tacy menadżerowie się kopią po czołach tam, niech się kopią, ja rozumiem, nic przeciwko, ale nie ma takich tych, takich jak sport, tak jak, taki, takim sportem jak jest boks, gdzie to jest też, to są dwie muchy za jednym uderzeniem, bo i masz spokój w mieście, bo takie łobuzy najwięcej, najlepiej się do, do boksu nadają i też ma sukces sportowy i to myślę, że to jest takie zaniedbane troszeczkę, że to nie ma takie tych, nie ma już u nas ligi, nie ma u nas, wszyscy chcą przychodzić na zawodowstwo, wszyscy chcą dużo zarabiać, a tak to nie funkcjonuje. Każdy musi mieć, do każdego biznesu, do każdego sukcesu potrzebny jest fundament i ten fundament jest niezbędny, bo jak będzie przyjdzie troszeczkę bez fundamentu, dom przyjdzie większy wiatr i się przewraca, tak.
Pamiętam jedną fajną rzecz, kiedyś pojechaliśmy na, na chyba w Szklarskiej Porębie na obozie, czy tam, no w którymś, w każdym bądź razie na jakimś obozie, gdzie w restauracji ktoś tam zaczęli, górale zaczęli szumieć, coś tego, co tu za bokserzy, bokserzy, a bokserzy ani się nie bili, ani nic. I to mi się spodobało, że, że jeżeli człowiek zaczyna coś trenować, są to walki obronne czy coś, to taki respekt zaczyna brać do drugiego człowieka, bo no jest to, my wiemy, jak to zrobić, gdzie uderzyć, jak uderzyć, żeby zneutralizować człowieka, natomiast bardzo łatwo można zrobić komuś krzywdę w ten sposób, ktoś, kto nie jest. Dlatego, dlatego ja, my jako stoczniowiec wiele razy, gdziekolwiek nie byliśmy na jakimś tym, to te awantury jak były, to spotykały się bardzo rzadko i zazwyczaj wywoływali to juniorzy, jak byli z nami, no bo oni jeszcze wtedy byli nieokrzesani. Natomiast no, słyszało się różne rzeczy o Gołocie, jak byliśmy na obozie w Cetniewie, czy na Kadrze, czy coś, co się tam spotykało, czy Zarankiewicz, że gdzieś się tam poszarpali na jakiejś dyskotece, no ale to ludzie są młodzi, agresywni, adrenalina w nas buchała z każdej strony, także myślę, że myślę, że każdy ma jakieś takie tam swoje. Natomiast to, żebym, nie wiem, mi sport w życiu bardzo pomógł, szczególnie boks. Pomaga do tej pory, także ja uważam, że że dzięki temu, że zawsze Józiowi powtarzam, nie wiem, żeby mu się lepiej na sercu zrobiło czy coś, zawsze mu powtarzam, że dzięki tobie i dzięki twojej takiej, nie wiem, wytrwałości, że chciałeś zrobić ze mnie jakiegoś zawodnika klasowego czy coś, teraz mam w życiu po prostu, w pracy, jaką wykonuję, mam łatwiej.
Pracują w Norwegii, tak samo dużo tych chłopaków. Wiesz, każdy patrzy, gdzie tam parę złotych można zarobić, nie? No i akurat jak są tutaj, to spotykają się, zadzwonią się tego, dzwonią się i spotykamy się i, no i jest bardzo miło, fajnie. No ja, ja też paru, na przykład takich dwóch, trzech tutaj nie widziałem, co, co trzydzieści parę lat ich nie widziałem, kurde, rozumiesz? No to jest piękna sprawa, no.
My, my wszyscy zaczynaliśmy w tym samym gównie, jak to powiedzieć, no w tym samym klimacie, no w tym samym, w tym samym, w tym samym miejscu, tak? I my się, i oni też są dumni, ja jestem dumny, jeżeli wszyscy, oni są moimi, nawet oni, im tak jest głupio, takim do moich starszych kolegów mówię, panowie, ja na was się wzorowałem, byliście moimi idolami i tak dalej. No, mówią, że myślą, że po prostu ja się z nich śmieję, ja po prostu mam taki respekt i szacunek do nich.
Są zawodnicy, których ja nie znam, nie pamiętam, ci starsi, to są wtedy, kiedy jeszcze Józiu boksował, czyli mój trener, są tacy, ale oni wszyscy nam, bo oni jako kibice później, wszyscy nam tego, zawsze jak się spotykamy, ja myślę, że to jest, nie wiem, to jest, jest to tak, z... myślę, że w Stoczniowcu zawsze my byliśmy tak blisko siebie, zawsze jak gdzieś jakaś impreza, to byliśmy wszyscy. Wiadomo, później świat się trochę zmienił, każdy gdzieś tam poszedł w swoją stronę, założył rodzinę, ale mimo wszystko my nawet jak mieliśmy swoje rodziny, to żeśmy tutaj w Gdańsku, żeśmy starali się spotykać ze sobą, z Krzysiem, z Buczkowskim, z Cichockim, Waldek Nawrocki są dzisiaj nieobecni oczywiście, ale nie przyszli. Michalczewski Tomek był w Niemczech, później wrócił, także czy Darek tak samo, no, no z Darkiem żeśmy się rzadziej spotykali, no bo on długo boksował, to nie ma co, myśmy już nie boksowali, a on jeszcze boksował, także, także ten. I po tylu latach jak się spotykamy, to, to jest to gdzieś takie, jakby to powiedzieć, no miłe i fajne. Zresztą jesteśmy w kontakcie telefonicznym, ja bardzo często do tych, do których mam telefony, bardzo często dzwonię i rozmawiam. Mieszkam za granicą, więc też mi tego brakuje, żeby, żeby ten z Józiem Baranowskim, trenerem, jesteśmy co tydzień do siebie dzwonimy, także na zmianę. Sport jest fajny, nawet boks. Zawsze kiedyś się śmiałem, jak ktoś mi mówił, że oj, do boksu dziecko to nie pójdziesz, tylko pójdziesz na karate. Nie? Takie, tak, taka odskocznia. Boks to jest zły, bo biją po twarzy. Karate kopią, ale, ale to jest dobrze. Także ja uważam, że tak jak Pan mówi, ta atmosfera, która to też jest dzięki temu, że my, że my do tej pory próbujemy, chcemy się spotykać. To jest ważne, że ludzie chcą jednak się spotykać, tęsknią. No tak to jest.